I gdzie pan ma ten kontakt z tymi ludźmi?
<laughs> U mnie w miasteczku. Czy psycholog ma takie narzędzia do diagnozy człowieka, żeby zrobił mu taki wykres psychologiczny?
O czemu pan mówi o, o ludziach?
Parę rozmów i bym był psychologiem, tak? Odkrywamy, zadaję pytania, potrzebuję odpowiedzi. Jak będę naładowany odpowiedziami, to będę wiedział, co zrobić. A na razie mam trochę pytań, trochę odpowiedzi, szukam jeszcze bardziej odpowiedzi, zadaję pytania. U fachowca. Gdyby pan mi na przykład wsparł wiedzą, że prokurator nie może podejrzewać ludzi zawodowo, to by to miało sens?
Bardzo w kryzysie emocjonalnym, dobry wieczór.
Dzień dobry panu. Właśnie tak się zastanawiam, czy mi się chce rozmawiać. No.
A skąd to zastanowienie?
Długo na was trzeba było czekać. No właśnie.
Hmm, rozumiem. I jak się teraz pan czuje?
A pan jest psychologiem?
To osoby, osoby tutaj pracują z wykształceniem psychologicznym.
Pan jest psychologiem? Z wykształceniem psychologicznym, ale to w koncepcji, że ciało w świadomości czy świadomość w ciele?
Nie rozumiem, proszę pana, pytania, a z jaką pan trudnością dzwoni? Czy co skłoniło pana do zadzwonienia tutaj?
No właśnie, i teraz z jakiego podejścia będzie pan do mnie mówił? Świadomość jest w ciele czy ciało w świadomości? Są dwie koncepcje. Tak? Pan reprezentuje jedną. Dobrze mówię? Nie wiem, czy dobrze zadzwoniłem. Tutaj mówią...
No, jeżeli chciałby rozmawiać o filozofii, to nie.
Tak?
Nie zadzwonił pan w dobre miejsce. To ja bym panu przekazał numer do telefonu pogadania, tam będzie pan mógł sobie o filozofii porozmawiać.
Dlaczego pan nazywa ciało i świadomość filozofią? To jest zawód pana. Psychologia.
Proszę, to jest to telefon wsparcia w kryzysie emocjonalnym.
No właśnie.
Słucham w kryzysie.
No właśnie. Właśnie. To właśnie. W kryzysie emocjonalnym. Gdzie tu pójść, proszę pana, jeżeli ciało jest w świadomości, a ktoś nie rozumie tego? To jest kryzys emocjonalny. Tak?
Jak się pan czuje?
No, no właśnie. Jak się czuję? A jakie są opcje? Czucia?
Jak pan się czuje?
No nie wiem, co powiedzieć. Nie znam nazw. Nie znam nazw. Jak się opisuje czucie? Chciałem panu pomóc zrozumieć lepiej siebie, tak?
Jakie pan ma emocje?
No właśnie. A co mam powiedzieć?
Jak pan się dzisiaj ma? Co pan dzisiaj zjadł? Jak się pan czuje?
Co zjadłem?
No, jakie jest pana samopoczucie?
Zadowolony byłem, że zjadłem, tak. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Po jedzeniu też co było? Po jedzeniu zacząłem robić materiał o tym, że psycholodzy nie wspierają, widzę. I chciałem to zbadać. I teraz nie wiem, czy pomagacie, czy nie pomagacie, wspieracie.
Mhm, czyli rozumiem, że taka rozmowa tutaj ze mną miałaby posłużyć panu do badania na temat tego, czy psycholodzy wspierają, czy nie, tak?
<laughs> Znaczy się, wie pan, to jest linia, że z różnych powodów nie mam możliwości dostępu bezpośrednio do psychologa. Co teraz mam, tak? No właśnie, czyli właśnie to po to jest ten telefon, żebym miał bezpośredni dostęp do psychologa, kiedy potrzebuję.
Mhm, rozumiem pana intencję. Jednocześnie może pan skorzystać z każdej placówki stacjonarnej, aby również uzyskać pomoc psychologiczną.
Tak, ale ja na przykład jutro nie będę potrzebował. Dzisiaj potrzebuję wsparcia psychologicznego, bo na przykład jestem w tym stanie, jakim jestem.
Dlaczego dzisiaj pan potrzebuje?
Jak dostałbym wsparcie, to bym mi się daje, żebym się lepiej poczuł. Tak? Czy może pan mi dać wsparcie? Jak to się robi?
Jakiej trudności? Jaką pan ma trudność?
Niełatwość?
Jaką pan ma trudność?
Nie mam.
To znaczy, że nie potrzebuje pan rozumiem wsparcia.
Potrzebuję, bo każdy potrzebuje wsparcia.
Mhm, to najpierw proszę określić, jaką trudność pan ma, z jakim tematem pan dzwoni.
Właśnie najpierw bym się chciał dowiedzieć, w jakiej koncepcji będziemy rozmawiać o człowieku, bo to o mnie będzie. O mnie. To właśnie, albo, wie pan, no to, to jest tak jak z Kopernikiem było, albo stara psychologia, albo nowa psychologia. To pan reprezentuje już tą nową czy starą psychologię? Jedna jest, że ciało w świadomości, druga świadomość w ciele.
Proszę pana, to pan potrzebuje wsparcia w jakimś konkretnym nurcie czy w konkretnym podejściu, to ja pana zachęcam do skorzystania, ma pan taką możliwość skorzystania z konsultacji psychologicznych i psychoterapeutycznych w wybranym przez siebie nurcie i może pan na ten temat porozmawiać z osobą, która tej konsultacji panu udzieli.
Tak. A, dobrze, a pan potrafi wykrywać choroby?
Proszę pana, od diagnozowania chorób jest lekarz.
A podejrzenia o chorobę pan może mieć, czy nie?
Nie rozumiem, po co jest panu ta wiedza.
Bo się pytam, czy psycholog może podejrzewać ludzi o choroby. Sędzia potrafi, prokurator potrafi, psychiatra, tak? Psycholog?
Zachęcam w takim razie pana do kontaktu specjalistycznego w placówce stacjonarnej, aby osoby mogły panu na te pytania, jakie pan ma.
No, ale pytam, nie o to chodzi. Mm, nie o to chodzi. Czy może pan mnie posądzić o chorobę? Czy może pan mnie podejrzewać o chorobę? Pan jako psychiatra.
Ale ja z panem nie rozmawiam na temat moich przekonań, tylko na temat tego, z czym pan zadzwonił i jaką pan ma.
No ale to są pana przekonania przecież. To pan będzie przekonywał mnie i wspierał. To albo uwierzę, albo nie. Chyba tak.
Nie, proszę pana, ja pana do niczego przekonywać nie będę.
Ale wsparcie to jest to, żeby pan mnie wsparł, żebyśmy się wspięli po wspólnej drabinie pana emocjonalności.
Proszę pana, jeżeli pan tego wsparcia nie chce, to ja panu mogę tutaj każde wsparcie zaproponować i to jest pana decyzja, czy pan z tego wsparcia skorzysta, czy nie.
Ale ja nie...
I nie jest moim obowiązkiem, ani moją odpowiedzialnością przekonywanie pana do tego, aby z tego wsparcia skorzystał.
No właśnie, to jakie pan... Dobrze, dobrze. Oczywiście. No to właśnie, to jakie mam możliwości wsparcia? Czy może mnie pan wesprzeć w odpowiedzi, czy może pan podejrzewać choroby zawodowo? Podejrzewać kogoś, chory, nazwać, nazwać.
Proszę pana, chorobę lekarz i zapraszam w takim razie, jeśli pan ma potrzebę tutaj medyczną, do kontaktu z lekarzem.
Ale to nie jest odpowiedź na moje... A to nie jest odpowiedź na moje pytanie, co robi kto. Nie pytałem, co robi lekarz, tylko co robi psycholog. Czy psycholog może podejrzewać u kogoś chorobę?
Z jakiego powodu jest to dla pana ważne? W pana trudności, której pan doświadcza i z jakim tematem zadzwonił tutaj na linię?
Ważna, bo mam, no dobrze, nazwijmy to, mam niełatwość z prokuratorem, który to robi. Prokurator podejrzewa chorobę. Czy może podejrzewać chorobę jako psycholog? Co by pan powiedział?
Jeżeli prokurator podejrzewał pana chorobę, to robi to z jakiegoś powodu. Co się dzieje? Z jakiego powodu pan ma kontakt z prokuratorem?
Ale może. Czyli... Ale człowiek mówi podejrzenia chorobowe. Podejrzenia o chorobę. Wskazanie. Czy może prokurator jako psycholog? A jakby pan miał...
Prokurator podejrzewa pana o chorobę, tak rozumiem, że tak sytuacja się rysuje.
Tak?
Prokurator pana podejrzewa o chorobę i co w związku z tym dla pana się dzieje? Jakie są tego konsekwencje?
To są już konsekwencje osobiste, tak? Ale czy on może tak robić? Ile pan zna w ogóle chorób?
Ja pytam pana, co się tam, co jest u pana, w pana sytuacji?
No, gdyby pan mi na przykład wsparł wiedzą, że prokurator nie może podejrzewać ludzi zawodowo, to by to miało sens?
Proszę pana, ja mogę się wypowiedzieć za część psychologiczną. Prokurator jest prokuratorem i jakby tutaj może pan pytać, czy jaki ma zakres obowiązków.
Człowiekiem, człowiek, nie, jakbyśmy go zbadali po umyśle, po umyśle go zbadać. Dobrze, ale to jest człowiek, a psychologia mówi o ludziach, którzy mają zawody. No pan ma zawód psychologa, dobrze, to właśnie o ludziach, a on ma właśnie o ludziach też. To może pan rozmawiać o ludziach.
Pan ma jakąś obawę, lęk związany z tym, że prokurator podejrzewał pana chorobę.
Nie, radość do odkrycia, co z nim zrobić. Co zrobić z człowiekiem, który, yy, no właśnie, co mam powiedzieć, unika kontaktu, może tak, taki prokurator. Nie odbiera telefonów, unika kontaktu i wszystko na piśmie. Jest jakaś rada psychologiczna na to? Czy to już lekarz musi być potrzebny? Bo to jest ewidentnie człowiek ucieka.
Ja rozumiem, że my rozmawiamy tutaj o konwencji prawnej, czyli jak się skontaktować z prokuratorem.
<clears throat> Jak psychologicznie podejść prokuratora?
Bo dlaczego człowiek uciekł? Dlaczego się schował? Robi akta i się schował. Dlaczego? Może pan mi pomóc zrozumieć? Wesprzeć w zrozumieniu? Dlaczego człowiek... Jest taki oskarżyciel, który oskarża, a jednocześnie nie chce człowieka na oczy widzieć. Taki mój przypadek. Oskarża mnie człowiek, który potem nie chce mnie na oczy widzieć. No i właśnie. I co o tym mówi psychologia? Bo to jest oskarżyciel.
Z pewnością, biorąc pod uwagę to, co pan mówi, to rozmawiamy o konstrukcie prawnym.
To...
A prawnie może pan się oczywiście bronić i ma pan możliwość skorzystania z adwokata i obrońcy.
A, ale to oczywiście. A wszyscy mają umysły. To do umysłów trzeba raczej, a nie prawnie, tylko do umysłów przemówić właśnie. To dlaczego tak człowiek się zamknął przede mną?
No, proszę pana, nie jestem w stanie panu odpowiedzieć na pytanie, co, jaką motywację ma osoba, o której pan opowiada, bo ona nie jest w naszej rozmowie. Ja rozmawiam z panem i o pana rozdział.
Jest. No jest, jest, jest wsparcie. Ja, on, tak. Potem jest potrzebny psycholog, bo jest ja i on. I teraz jak ja bym znał sztuczki psychologiczne, to bym może porozmawiał z tym człowiekiem. Bo on nie zna, czy zna? Nie zna, przecież on nie zna psychologii. To co się robi w sytuacji takiej, gdzie człowiek jeden ucieka przed drugim, a to jest jego zawód, jego praca, jego wygrana, a ucieka przed człowiekiem. To on ma coś nie po kolei w głowie, ten człowiek? On jest zdrowy psychicznie?
W czym pan potrzebuje wsparcia?
Na przykład to, o właśnie, może ja bym panu powiedział o człowieku, wtedy pan by mi powiedział, czy on ma jakieś zaburzenia psychiczne, na przykład paranoję.
No niestety panu nie udzielę takiej informacji, bo rozmawiam o panu, a nie o osobie, o której pan mówi.
To o mnie. Ja opowiadam historię, a potem pan stwierdza o mnie. Dobrze. Bo ktoś w tej historii jest.
Ale w jakimś, w jakimś celu potrzebuje pan tej informacji.
No. Tak.
I tak jak panu powiedziałem, i tutaj nie otrzyma pan ani diagnozy, ani stwierdzenia stanu chorobowego, ponieważ tym może się zająć psycholog diagnosta, który zaprosiłby pana na kilka konsultacji i omówił z panem wieloaspektowy model trudności, z jaką pan się zgłasza, albo też lekarz psychiatra.
Oczywiście. To... O. O. A tak. A jakbym sobie chciał takie C V psychologiczne zrobić na jakiś dzień, to dałoby się zrobić? C V, stan zdrowia, to jest tak samo jakbym poszedł zrobić krew, mocz, kał, takie rzeczy i miałbym potem wyniki.
Ale ja się z panem nie będę, nie będę z panem tutaj odbijał ping-ponga, proszę pana, bo to nie jest tego rodzaju linia, abyśmy tutaj rozmawiali e, o tym, co się można, czego nie można, więc proszę pana.
No wsparcie. No wsparcie. To jest ważne, to jest ważne, czy można, czy nie, bo jak można...
Jakiego to jest ważne?
Ludzi zamykają w psychuszkach. Mówią, że można człowieka w tej chwili zbadać i przypisać różne rzeczy. Czyli, że się da. Da się, tak? Czy psycholog ma takie narzędzia do diagnozy człowieka, żeby zrobił mu taki wykres psychologiczny? Tak jak mówię, no jak się robi fizjologię.
Rozmawiamy, proszę pana, cały czas dzisiaj o panu.
No mnie.
O czemu pan mówi o, o ludziach w ogóle?
Dlaczego? Bo mam kontakt z nimi.
Gdzie pan ma ten kontakt z tymi ludźmi?
<laughs> U mnie w miasteczku. Chcą zdrowego do psychiatryka.
I jak wygląda pana, jak wygląda ten kontakt u pana z tymi ludźmi?
Proszę? Oj, no widzi pan, no widzi pan, chcą zdrowego do psychiatryka wrzucić i ja się nie daję i tutaj szukam właśnie, jak tu porozmawiać z drugim człowiekiem, który ucieka, który robi psychuszkę. I psychuszkę robią, tak? I właśnie, a żeby zrobić psychuszkę, to trzeba mieć badania. I się pytam psychologa, czy są testy na zdrowie, chorobę psychologiczną, czy jest zdrowie w ogóle psychologiczne, czy jest choroba psychologiczna, co jest w ogóle? Pan jakby się określił, to jest co? Jaki ma pan teraz stan? Można to określić jakoś? W kilku zdaniach?
My w tej konwencji, proszę pana, rozmawiać akurat nie będziemy.
A dlaczego?
Wynika to z charakteru telefonu, na który pan zadzwonił.
No charakter wsparcia. Proszę pana, to jest wiedza od pana, tak? Im bardziej się wiem, to jak jestem wzmocniony wiedzą, to lepiej się czuję, tak?
Pana zainteresowania tematem psychologii, to ja pana zachęcam do poczytania literatury i tej wiedzy uzyskania.
Tak? Literatury. Dobrze, a już pan jest po czy przed? No właśnie, przed. Dobrze. Czy oboje jesteśmy przed? No widzi pan, jakbym miał tą wiedzę, to bym był wzmocniony, to ja bym był już psychologiem. Parę rozmów i bym był psychologiem, tak?
Gdyby pan miał tą wiedzę, pewnie mógłby pan rozumnie się starać o to.
Pewnie tak.
No to rozumiem, że pan nie jest psychologiem, doświadcza pan trudności.
No właśnie, i teraz pan ma wiedzę...
Jest pan, rozumiem, też w procesie sądowym dotyczącym tego, żeby pana skierowali do leczenia psychiatrycznego.
Aha.
Rozumiem, że pan ma trudność ze, ze zgodą się z tym.
Nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam. Jaką trudność mam? Radość do odkrycia. Ja mam radość do odkrycia. Cieszę się przecież, odkrywamy, tak? Odkrywamy, zadaję pytania, potrzebuję odpowiedzi. Jak będę naładowany odpowiedziami, to będę wiedział, co zrobić. A na razie mam trochę pytań, trochę odpowiedzi, szukam jeszcze bardziej odpowiedzi, zadaję pytania. U fachowca.
No, ja rozumiem, natomiast ten telefon nie pełni funkcji tutaj uczenia, nauczania i edukacyjnej, które dzwonią, dowiadywały się na temat tego, jak wygląda nauka, jaką jest psychologia.
Wsparcia. Nie.
Więc ja pana tutaj zachęcam, bo nie widzę po prostu kryzysu u pana. Pan nie jest też w stanie go określić, z jaką trudnością pan jest. Mówi pan o potrzebie wiedzy. Ja pana zachęcam, jeżeli ma pan taką potrzebę wiedzy, aby zgłębił pan na przykład literaturę, żeby porozmawiał pan może, skoro pan miał okazję, rozumiem, być w kontakcie czy z lekarzem psychiatrą, czy z psychologiem, aby też z nimi porozmawiać na temat tego.
Tak. Nie, nie, nie mogę, bo uciekają.
Uciekają przed panem.
Tak.
To mówi pan, że rozmawia pan z ludźmi.
<laughs> Z ludźmi tak, ale jak rozmawiam z psychologiem czy z psychiatrą, to mi uciekają. Jak rozmawiałem z policjantem, to mi ucieka. Jak rozmawiałem z prokuratorem, to mi ucieka i sędzia też mnie wyrzuca. A zresztą rozmawiam, tak, tak, tak. Taka grupka osób.
To z kim pan może porozmawiać?
To co mi jest, niech mi pan powie, co mi jest, jeżeli jest taka grupa społeczna, która przede mną ucieka i mnie oskarża?
Na razie wymienił pan dużo różnych grup społecznych.
Oskarża uciekając. No policja, prokuratura, sądownictwo.
Zastanawiam się, która grupa społeczna panu...
Mówię, jeżeli zdrowego chcą włożyć do psychiatryka, to po co? Po co się to robi? Jaka jest odpowiedź psychologa? Dlaczego ludzie robią komuś psychuszkę? Kim jest ta osobowość, która to robi? Ten sędzia, który mówi, zdrowy jesteś, ale pójdziesz do szpitala, bo, bo mamy cię dość? O co tu chodzi?
Choruje pan? Zdarza się panu chorować?
Nie. Jestem zdrów jak rybka.
A w przeszłości?
Też.
Nigdy pan niczego sobie nie złamał, nie skręcił.
Nie.
Pozazdrościć panu.
No właśnie, jeszcze nie mam karty N F Z, muszę panu powiedzieć, bo nie używam i nie planuję używać, to mówię, to po co to płacić? To widzi pan, nie muszę się bać o takie rzeczy jak choroba, tak? Bo niektórzy się boją, bo są ubezpieczeni, a ja nie potrzebuję. O.
No to widzi pan, to jeżeli pan trafi na oddział i okaże się, że
No, nowa. I psychuszkowy. Nic się nie okaże.
procesu...
Nie, na oddziałach psychuszkowych się okazało już. To się nie okazuje, to się już wie. Na oddziałach psychuszkowych się wie.
Czyli pan, rozumiem, że już był w szpitalu wcześniej.
<laughs> Nie, wiem, co to są oddziały psychuszkowe.
Jak takie oddziały działają?
No, miałem rozmowę akurat z kimś, kto przebywał czternaście lat w psychiatryku. Teraz jest nagonka na ludzi politycznych, ludzi wiedzących. Zamyka się ich w psychuszkach, stąd wiem. Coraz więcej osób się do mnie zgłasza i teraz będziemy robić akcję antypsychuszkową. Jak się pan chciał przyłączyć, to zapraszam do tematu. Szaleństwo, tak? Kto robi psychuszki? No, sam pan widzi, jak zachowują się policjanci i sędziowie w dzisiejszych czasach. To jest totalna nieuczciwość i żeby się pozbyć kogoś z wokandy z życia społecznego, to się robi psychuszkę. No i właśnie, co to za umysły, się pytam, to robią.
Rozumiem, że pan wcześniej miał rozmowę z lekarzem w ramach tego procesu, o jakim pan wie, i co lekarz powiedział panu?
Żebym wyszedł, zapytałem, w jakiej koncepcji badawczej, czy w ciało świadomości, świadomość ciele. Tak? Bo od tego chyba trzeba zacząć, jak rozmawiamy, czy tworzymy świat, czy jesteśmy włożeni w świat. Są dwie szkoły przecież rozumowania, tak? To nie jest tak, że się myśli o człowieku i się wie o człowieku. To trzeba jakoś ruszyć od prawdziwej podstawy.
Tak? Czy nie?
A jak pan podchodzi do tego tematu?
Tego, że prawdą jest, że ciało w świadomości? Ano tak, że pan reprezentuje akurat starą wiedzę psychologiczną. Czy tak zwany przedkopernik mi się trafił. O, ale spoko, nauczy się pan nowej wiedzy, czyli że ciało w świadomości jest na przykład, czyli, no cóż można powiedzieć, <laughs> byłem na psychologii, to mniej więcej wiem, o czym rozmawiamy. Czyli nic nam to nie powiedziało, tak? Sam pan widzi, że dużo panu to nie powiedziało. A teraz ja reprezentuję tą nową wiedzę, dlatego mi się łatwo z panem rozmawia, a panu ze mną nie. To mówię, ja bym zaprosiłbym pana do może zmiany koncepcji i był pan mistrzem świata wtedy. Wtedy dopiero by pan zrozumiał, co to jest człowiek. O, widzi pan, może dlatego do pana zadzwoniłem. Niech sobie pan zapisze Rafi S na kanale, to tam jestem. Będzie pan na kanale, będzie, będzie. Będzie pan u mnie na kanale, na sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Bo widzi pan, dzwonię po ludziach, telefonach jak wsparcie psychologiczne, jak psychiatra. Mówię, jak ja reprezentuję nową koncepcję, to wy starą. To mówię, gdzieś muszę dotknąć tego starego systemu i zacząć odwracać ten system też tak o, chociażby podczas rozmowy. Nie?
No to proszę pana, w związku z tym, że chce pan tutaj zawracać systemy, tworzyć systemy, ja pana zachęcam oczywiście, aby tutaj pan wytrwał w tym, tej chęci tutaj i, i czynie. Natomiast proszę pana, ten telefon nie służy do tego, aby pan szerzył swoje takie przekonania czy projekty, także ja się z panem rozłączam, dziękuję i życzę powodzenia.
Nie? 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 A, a ostatnie słowo? Ostatnie słowo?
Usłyszenia.
Ostatnie słowo jeszcze mogę? Czy nie? Ostatnie słowo. Mogę? Dziękuję. Ale to ja panu daję teraz wsparcie, widzi pan? Nawet dałem panu teraz ja wsparcie i... Cóż, dziękuję bardzo za rozmowę. Cóż mogę powiedzieć, chcę się pan rozłączyć. Cóż, dziękuję. Halo? O, chyba mówiłem sam do siebie, czy coś. Pan mnie nie wysłuchał. Wsparcie psychologiczne. Pan powiedział na końcu, że psychologia nie jest od tego, żeby tu nauczać psychologii. To nie jest od tego, żeby on się dowiadywał czegokolwiek o ludziach, bo to, pamiętajcie, o mnie się dowiaduje. To jest umysł. Umysł zadzwonił do umysłu. I najczęściej to jest tak, że ten umysł, który odbiera telefony, to on wszystko wie, tak? Bo to psycholog. A, tylko że mówię, ja zadzwoniłem do psychologa staroumysłowego, no nowo do staro, to widzicie. To tamten nie podniósł kwalifikacji, on ma. To jest jego pasja, pamiętajcie. Wsparcie to jest pasja, to jest dodawanie, czyli też orientowanie się, kiedy kto jest uczniem, a kiedy nauczycielem. Pomyślcie o tym, jeśli chcecie, odcinek długi był i sami też widzicie, e, <laughs> jakiego bym miał psychologa na oddziale. To mówię, to już... Czy ja bym się widział z tym człowiekiem drugi raz, trzeci raz, czwarty raz, a pamiętajcie, lata trzeba siedzieć. Tak, No właśnie, to <laughs> z psychiatrą to myślicie, że co, inaczej by było? Przecież ja o lekarstwach nie będę rozmawiał z psychiatrą. Ja z psychiatrą jak z psychologiem. Co on będzie mi mówił? Panie Rafale, neurony, neurony, będziemy tutaj rozmawiać o panu, pana głowie w sensie półkulowym. Hipokamp, panie Rafale, niech pan tu zobaczy, tu, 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 tu. To ja mówię, nie, świat pojęć, panie doktorze. Widzicie, więc mówię, nieważne, tak na koniec końców wszystkich końców tego odcinka. Nieważne, czy tam doktor, czy psycholog, to jest jeden człowiek. <laughs> Jeden człowiek. Kropka. Nie bać się lekarzy.